Gdzie nie spojrzę tam, widzę cię. Super! Miłość mnie uwiodła, Jezu.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz Jarosław Bukowski, przewodnik Grupy Srebrnej. Grupa Srebrna skupia pątników z dwóch dekanatów, z dekanatu serockiego i z dekanatu pułtuskiego. Z dekanatu pułtuskiego jest większość, z serockiego jest mniej. Najbardziej liczną grupą w, w tych grupach są parafianie z Pniewa. Jest ich około pięćdziesięciu. Atmosfera jest na razie dobra, chociaż słońce nam bardzo dokucza, ale nie poddajemy się. Widać, że bardzo są pogłębione więzi między ludźmi. Niektórzy się już tu przyjaźnią od lat i tęsknią do siebie. No i do Pana Boga też, i dlatego tu ciągle przychodzą. Jest pewna grupa ludzi, którzy idą pierwszy raz, między innymi moja parafianka, która teraz e, chyba do drugiej liceum zdała, e, idzie pierwszy raz. Mam nadzieję, że będzie chodzić już teraz zawsze. A oto nasza droga grupa srebrna w całej okazałości.
Teraz wy! I na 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 Głośno! Na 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 na. Jaka grupa pozdrawia? Jaka? Jaka?
Grupa Zielona to grupa pochodząca z Sierpca, z Dobrzynia, z Tłuchowa, z Zawidza Kościelnego i ze Skępego. Liczy ona sześćdziesiąt osób. Jest to bardzo sympatyczna i zgrana grupa. Wszyscy angażują się w śpiew i w modlitwę. Jest bardzo wesoła. Dużo jest osób młodych, które idą pierwszy raz i dużo osób, które wędrują kolejny raz. Jest u nas chociażby w grupie siostra Stasia, która co roku dekoruje obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Jest też siostra Chorąża, która trzydzieści razy już była. Atmosfera w grupie jest bardzo radosna i wesoła. W tamtym roku mówili, że jesteśmy grupą pokutną, a w tym roku jesteśmy grupą bardzo wesołą. A oto grupa zielona.
Ej, la, la, la. To dla ciebie dobry Boże śpiewa zielona. Jedni grają dla oklasków i dla innych ziemi blasków. My na chwałę nieba gramy.
Ksiądz Arkadiusz Czubakowski, przewodnik Grupy Złotej. Wędrujemy w liczbie stu ośmiu osób z parafii, yy, z dekanatów Makowskiego, Przasnyskiego i Dzierzgowskiego. Atmosfera w grupie no, jest bardzo taka ciepła, sympatyczna. Jest, grupa jest bardzo taka zjednoczona i wiadomo, że możemy na siebie liczyć. Nikt na pewno u nas nie pozostaje w drodze, co się, co, co, co widać, bo jesteśmy rozśpiewani, mało osób zostaje gdzieś tam na postojach do służb medycznych, także z taką grupą można iść do Częstochowy, a nawet na koniec świata. Oto idzie grupa Złota.
Boże, ksiądz Paweł Czarnecki, przewodnik grupy żółtej. Grupa żółta jest najmniejsza na pielgrzymce, ponieważ grupa żółta zbiera najmniej parafii. E, okolice Gostynina, Gąbina, e, Radziwia, Dobrzykowa. W tej chwili jest nas pewnie ze czterdzieści, chociaż w grupie więcej się zmieści. Jeśli są chętni, zapraszamy serdecznie. E, idzie nam się dobrze, a to dzięki wydatnej pomocy porządkowej z innych grup, bo mamy z tym problem. Nawet jak się zgubimy, to bardzo szybko się odnajdujemy właściwą drogę do Częstochowy. W żółtej grupie dobrze się idzie. A oto zbliża się grupa żółta ze swoją specjalną prezentacją przygotowaną dla Katolickiego Radia Diecezji Płockiej.
I uwaga, zapodaje bita. Tuba grupa, żółta grupa, bardzo fajny, ludzi grupa, grupa żółta, grupa mała, właśnie przez to jest wspaniała. Jo, już.
Marek Wiśniewski, przewodnik grupy biało-czerwonej. Nasza grupa to ci, którzy mieszkają w Płocku i w jego okolicach, dekanat bodzanowski i bielski. Liczymy ponad sto pięćdziesiąt osób. Nasza grupa stara się iść drogą, którą wyznaczają kolory naszej grupy, biały i czerwony. Ciągle sobie jakoś próbujemy przypominać, że są to kolory patriotyczne oraz kolory związane z Bożym Miłosierdziem, z obrazem Jezusa Miłosiernego. Co więcej, staram się też jako przewodnik przypominać bardzo często, że jesteśmy na rekolekcjach, że pielgrzymka nie jest jakimś rajdem, jakimś sposobem na nowe znajomości, że jest to po prostu czas bycia z Bogiem. Dlatego tak często przypominam o tym, żeby mieć intencje, żeby Przypominać sobie, za co Panu Bogu dziękuję, o co Pana Boga proszę, bo to dodaje sił i fizycznych, i duchowych wtedy, kiedy pojawiają się najtrudniejsze momenty. Każdy przechodzi jakiś kryzys w ciągu pielgrzymki. Kiedy rozmawiam z siostrami, braćmi ze swojej grupy, to mówią, że mieli taki kryzys, jeden albo dwa. I właśnie w tym kryzysie tym, co pomaga, jest intencja. Wiem, dlaczego idę. Nie jest to pielgrzymowanie, nie jest to trudzenie się bezcelowe. Czymś charakterystycznym dla naszej grupy jest to, że mamy kilka osób, które szły w pielgrzymce ponad trzydzieści, ponad trzydzieści razy. Między innymi siostra Janina, która pielgrzymuje trzydziesty trzeci raz w płockiej pielgrzymce. Mamy też małą dziewczynkę, która ma cztery i pół roku i jest na pielgrzymce już po raz trzeci. Atmosfera w grupie jest bardzo radosna, bardzo też rodzinna, pomimo tego, że jest duża rozbieżność wiekowa, mamy, mamy i ludzi młodych, i ludzi starszych. Właśnie nadchodzi moja grupa.
Słońce świeci, ziemię idą dzieci, bo mateczka czeka na nas. Pójdę do niej, chodź na kolana, bo ja idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, do ciebie. Mateczko, idę, bo ja idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, idę do ciebie, do ciebie. Mateczko, jeszcze raz głośno! Kiedy pada, słońce świeci, do ciebie idą dzieci.
Szczęść Boże, Grupa Biała, ksiądz Grzegorz Sieczka. Wędrujemy z Ciechanowa, z sześciu parafii, także z Glinojecka, Strzegowa. Cóż mogę powiedzieć o naszej grupie? Mamy bardzo dobrych muzycznych, tak, tutaj dzięki klanowi Wiśniewskich. Pozdrawiam Gabrysia serdecznie. Porządkowych też jest sporo, odpowiada za nich Kornelia. Włodkę też pozdrawiam, bo Włodka tutaj, tak, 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 chodź Włodzia, tutaj.
To ja dziękuję bardzo za pozdrowienia, cieszę się. Mam właśnie jem czekotubkę.
Tak.
Czekolada się rozpuściła trochę.
To, no taka właśnie, taka jest cała nasza grupa biała, zwariowana jak Włodka. Jeśli chodzi o atmosferę, myślę, że ja jestem po raz pierwszy przewodnikiem tej grupy. To jest bardzo radośnie, ale wtedy, kiedy trzeba, jest też dobry nastrój modlitewny, wyciszenie, skupienie. Za to jestem wdzięczny. Jest dużo młodzieży. Cóż, zapraszam do obejrzenia prezentacji naszej grupy. Amen.
Kościół kochać trzeba, bo Kościół kochać trzeba, bo Kościół kochać trzeba, by pójść do nieba. Pa, pa, parara, pa, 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 parara, Nad głową! Pa, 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 parara, pa, pararara, pa, pa, parara, pa, pararara. Nie byłoby nam miło, nie byłoby nam miło, nie byłoby nam miło, gdyby go nie było! Nie byłoby nam miło, nie byłoby nam miło, nie byłoby.
Ksiądz Krzysztof Drzazgowski, jestem przewodnikiem Grupy Błękitnej. Błękitna liczy szesnaście parafii, są to parafie z dekanatu nasielskiego i zakroczymskiego. Jeżeli chodzi o liczbę parafii, jest to jedna z mniejszych grup, aczkolwiek pod względem wielkości, no to wydaje mi się, że jest największa, ponieważ jest ponad sto osiemdziesiąt osób, także mam nadzieję, że jest największa ta grupa. Atmosfera jest bardzo radosna, ponieważ jest bardzo dużo młodzieży. Myślę, że większość grupy stanowią osoby młode, dlatego dużo śpiewamy, dużo gramy, aczkolwiek też, też kiedy jest czas na modlitwę, to, to, to modlimy się, wyciszamy się. Bardzo fajna atmosfera, bardzo dobrze mi się tę grupę prowadzi i, i, i tak naprawdę bez większego wkładu mojej pracy oni, oni się prowadzą, oni, oni animują śpiew, modlitwę i to jest, to jest bardzo fajne. I na dowód tego zobaczmy, jak grupa wędruje, jak się bawi, jak uwielbia Pana Boga.
Oczy, jak dobrze jest, gdy ludzi łączy serce, każdy dzień inaczej się toczy. Jaka siła jest w splecionych mocno dłoniach, jaką moc ma spojrzenie ludzkie oczy, jak dobrze jest, gdy ludzi łączy serce, każdy dzień inaczej się toczy.
Grupa brązowa to są trzy dekanaty, dekanat żuromiński, dekanat Golub-Dobrzyń, dekanat Rypin. Dość specyficzna grupa, ponieważ dwie trzecie grupy, a więc Rypin i Golub-Dobrzyń wyruszyła już pięć dni przed rozpoczęciem pielgrzymki płockiej, a więc Rypin i Golub-Dobrzyń no, ruszyły wcześniej. Grupa liczna, ponieważ jest nas około osiemdziesiąt osób, bardzo rozśpiewana, mamy świetnych muzycznych, świetnie zgranych. E, radosna grupa, e, która uwielbia e, bardzo spontaniczne zabawy, którzy są chętni do każdej inicjatywy, e, ale kiedy jest modlitwa, to też są bardzo w nią zagłębieni, więc i do tańca, i do różańca. A oto grupa brązowa.
Brązy, brązy, to my, to my, nasza grupa rozśpiewana. Na, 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 brązy, brązy, to my, to my, wędrujemy już od rana.
Wędrujemy do Maryi, by za wszystko podziękować, nasze troski i kłopoty Matce Bożej ofiarować.
Ksiądz Marcin Sadowski, przewodnik grupy granatowej. Bardzo się cieszę z tegorocznej grupy. Jest bardziej liczna niż w poprzednich latach. Ma ponad stu trzydziestu pielgrzymów. Grupa jest rozśpiewana, mamy dobrą sekcję muzyczną, mamy wielu porządkowych, więc czujemy się bezpiecznie, ale to, co mnie cieszy osobiście najbardziej, to oprócz wesołego klimatu, taki klimat modlitwy. Rzeczywiście po kilku dniach czuć, że ci, którzy pielgrzymują na Jasną Górę, wiedzą, po co to robią. Idą za swoimi intencjami, za swoimi modlitwami. To jest niezapomniany klimat wspólnej modlitwy różańcowej, wspólnej koronki. Czuć po prostu ducha i radości, i ducha modlitwy. Czyli grupa jest do tańca i do różańca. Grupa obejmuje dekanaty płoński, raciążski i wyszogrodzki. A tak wędruje grupa granatowa.
W lewo teraz, zobaczmy, lewa. Granaty, granaty. Nie, bracie, to była prawa, nie lewa. W prawo. Granaty, granaty, ale, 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 ale. I w lewo. Granaty, granaty, ale, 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 ale. A teraz albo w prawo, albo w lewo. Granaty, granaty, ale, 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 ale. Słuchajcie, nie ma kamery, możecie już nie śpiewać.
Nazywam się ksiądz Piotr Smoliński, jestem przewodnikiem grupy Miedzianej. W Miedzianej jest zapisanych dziewięćdziesięciu sześciu pielgrzymów, jednak jeszcze docierają. Grupa Miedziana obejmuje dekanat mławski, czternaście parafii, ale pielgrzymi są z całej diecezji, a nie tylko z diecezji, ale również z całej Polski. Pielgrzymuje się trudno. Jest bardzo ciepło, wiele osób niestety wyjeżdża. My mieliśmy o tyle łatwiej, ponieważ szliśmy od Mławy. Zrobiliśmy dodatkowo sto kilometrów, więc tutaj za Płockiem już nam jest o wiele lepiej. Z Mławy szło około sześćdziesięciu osób, a oto grupa Miedziana.
Jedynej, jedynej znalezionej
Witam wszystkich bardzo serdecznie, ksiądz Łukasz Mastalerz, Salezjanie, i e, chciałbym kilka słów powiedzieć o e, grupie pomarańczowej. E, Grupa ta wywodzi się z parafii świętego Stanisława Kostki, salezjańskiego duszpasterstwa e, Petroklezja. E, W tym roku pielgrzymuje z nami sześćdziesięciu trzech pielgrzymów. No, jest to grupa, która w swoim charyzmacie odwołuje się do, do ducha księdza Bosko. W tym roku w sposób szczególny też to czynimy, ponieważ dwuseta rocznica jego urodzin. Charyzmat salezjański to przede wszystkim radość, to też duża dawka też nadziei, ducha, który pomaga tak w, w tym pielgrzymowaniu nam. To także przyjaźń, wzajemna życzliwość, no i staramy się na szlaku pielgrzymim też dzielić tym nie tylko między sobą w grupie, ale, ale z tymi, którzy nas witają, z tymi, których spotykamy. A teraz zapraszam do spojrzenia na grupę pomarańczową. Tak się prezentują pomarańcze w tym roku.
Trzydziesta czwarta! Nie! Piesza! Nie! Pielgrzymka! Nie! Z Płocka na Jasną Górę! Nie! Grupa pomarańczowa! Nie! Salezjańska! Nie! Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy K R D P! Jezus Chrystus! Jezus Chrystus! Jezus Chrystus! Chrystus i Maryja i ksiądz Bosko, Dominika, wszyscy święci balują w niebie, złoty sypie się kurz.